Obiekt, który budujemy, który generalny wykonawca firma Hochtief buduje od ponad roku, osiągnął dzisiaj stan surowy zamknięty. Już jest praktycznie zamknięty jako kubatura, jako budynek. Pozostały do wstawienia jeszcze tylko drzwi wejściowe i pojedyncze szyby na elewacji.
Bagaże pełnowymiarowe. Obsługuje wszystko.
Już stoi tak, jak będzie.
Pasażerowie natomiast, którzy przylatują i wchodzą i albo przedostają się, czy z samolotu są przewożeni autobusami bezpośrednio na poziomie zero, przedostają się do hali odbioru bagażu. Natomiast pasażerowie, którzy przylatują i przedostają się do terminala poprzez rękaw, wysiadają z samolotu, poprzez rękaw pomoc przedostają się tutaj, wchodzą do gate'u i od razu schodami na dół wchodzą na taki półpiętro mezanin, którym bezpośrednio przedostają się do hali odbioru bagażu, czy też strefy Schengen, czy non-Schengen.